E, Mówisz, że trenujesz, ale stricte sztuki walki też trenujesz, czy tylko sama siłka? Bo jednak siłka, sztuki walki to są dwie różne rzeczy, no nie?
No oczywiście. Wiesz co, miałem kiedyś przygodę z Krav Magą, trenowałem kilka lat.
O to tylko nie wsadzę palce, wiesz, ten w oczy.
E, nie, wiem, <laughs> wiem, oczywiście.
Będzie lipa.
Oczywiście, że tak. E, była również przygoda z M M A, taekwondo. W sumie wszystkiego liznąłem po troszku. E, no ale tak jak mówię, najdłuższą przygodę mam z siłownią i aktualnie, aktualnie właśnie teraz e, troszkę skupiam się na M M A.
Witam Was, mordeczki, ja właśnie wstałem i tutaj widzę, że kilka nieciekawych jakichś informacji wpłynęło na mój temat i bardzo chętnie się w sumie do tego odniosę, no bo skąd mógł mój przeciwnik wiedzieć, że ten wypadek był prawdziwy? Przecież ja to powiedziałem tak żartobliwie, ale, ale no faktycznie był. No i, no i zaraz Ci to potwierdzę, mordeczko. No, tak więc mordeczko, jak widzisz, miałem jednak ten wypadek samochodowy, jeżeli nie wierzysz mi, że to mój samochód, no to możesz tam sobie sprawdzić na odcinkach, że ja kiedyś przyjeżdżałem nawet właśnie taką Skodziną oto piękną na odcinki. Co tutaj mogę jeszcze powiedzieć? Tak, po tym wypadku troszeczkę nie pamiętałem, troszeczkę mi się miesza do tej pory, jeżeli chodzi o jakieś techniki ze sztuk walk, no to bardzo dawno trenowałem, więc, więc też tego za bardzo nie pamiętam, ale no przecież to się nie liczy, że miałem wypadek, to się bardziej liczy to, że, że jednak on trenował, tak? No ale przecież ty też się wypowiadasz, że ty trenowałeś M M A, wszystkiego liznąłeś po troszku, nie wiem co dokładnie tam liznąłeś, już nie będę wnikał, ale, ale no przecież liznąłeś czegoś na tej macie, tak? Ale no skoro tak się właśnie wypowiadasz, że trenowałeś te sztuki walki, M M A i no i wszystko przecież trenowałeś, no to nie wiem, walka powinna być raczej wyrównana, nawet jeżeli ja tam kiedyś coś trenowałem, raczej za bardzo tego nie pamiętam, ale, ale fajnie, no bo miałem chociaż ten miesiąc czy tam trzy tygodnie temu się dowiedziałem o tej walce przygotowywawczej, chociaż te trzy tygodnie, coś tam sobie przypomniałem mniej więcej, wiem jak te ciosy proste wykonywać, jakieś tam kilka komciej się nauczyłem, yy, szybko łapię ogólnie takie rzeczy, więc, więc no, najważniejsze, żeby było dobre widowisko, chyba nie powinieneś się obawiać, skoro ty tak dużo trenowałeś. Dobra, a tutaj proszę bardzo potwierdzenie, żebyś nie musiał szukać, ani żeby nikt nie musiał szukać, że to była moja Skoda, tam nie wiem, czy będzie widać te ostatnie numery, o, nie widać, no ale no to jest moja, więc, więc no nie musicie się martwić. Oczywiście tutaj jeszcze wspomnę, że w tamtym okresie czasu był ze mną na kanale Mariusz, czyli Hejter, i myślę, że on śmiało może wspomnieć o tym, że, że tak było, że później miałem takie lekkie zaniki pamięci, nie pamiętałem bardzo wiele z poprzednich tak jakby miesięcy lub kilku lat, nawet właśnie tak do dwóch, mniej więcej trzech. No i też jeszcze wspomniałeś o tym, że ja trenowałem pięć lat, tak? pięć lat, a tutaj tylko pokazujesz dwa lata. No nie wiem, no chciałbym te dowody, że jednak te pięć lat trenowałem, nie? No bo jeżeli dwa lata tutaj miałem co chwilę jakiś wypadek, no to kurde, nie wiem ile mogłem w końcu przetrenować. No a jeżeli ty trenowałeś te kilka lat, te Krav Magę, tak, no to kurde, to chyba ja się powinienem bać, ale no szczerze, ja się ciebie boję.
Ale ogólnie jeszcze chciałbym wspomnieć, że nie mam ci tego za złe. Na luzie to i tak będzie czysto sportowa walka, choć niektórzy mają jakieś tam wąty, że czysto sportowa na hypie. Nie no, może cepy jakieś będą, no jeżeli tam trenujemy tak krótko, albo nie trenujemy, już nie wiem sam w końcu, bo już mam jakieś przebłyski pamięci czasami, ale czasami nie mam. No więc, więc po prostu mam nadzieję, że będzie dobra walka, nic nie mam do ciebie, mordo. Yy, po prostu mogłeś się pomylić, tam może potrenowałem, może nie. Kto będzie się tego doszukiwał? Ty przecież trenowałeś, mamy oficjalne info, tak? Więc będzie przynajmniej fajne widowisko, to jest najważniejsze. Mm, no, a jeżeli hejter chce, no to tak coś to może coś tam wspomnieć, że wtedy miałem właśnie takie troszeczkę zaniki pamięci. A jeszcze jedno, jeżeli miałbym też się odnieść do, do czegokolwiek odnośnie ciebie, no to jeżeli chodzi o wczorajszą konferencję, to tam powiedziałeś coś o moich fanach, że są gówniakami, tak? No nie fajnie z twojej strony, no bo jednak wiesz, no niektórzy mają tyle lat, ile mają, ale mimo wszystko, nawet jeżeli coś do ciebie piszą, nie powinieneś się zniżać do ich poziomu, bo kiedyś dorosną i zrozumieją swój błąd, a, a ty w tym momencie zniżyłeś się bardzo do takiego poziomu, wiesz, że powiedziałeś gówniaki i w ogóle, bo ja twoich odbiorców nie obrażam, choć też dostaję nieciekawe wiadomości, ale no trudno, ktoś jest za tobą, ktoś jest za mną i to się rozumie po prostu i mimo wszystko powinieneś to zaakceptować jak jest, pokazać się z jak najlepszej strony na walce. Na konferencji tak samo, a nie, że tutaj będziesz moich odbiorców, którzy będą stali za mną murem, yy, są naprawdę, naprawdę bardzo kochani i, i takich fanów mieć, no to jest naprawdę skarb, a, a twoich fanów również pozdrawiam. Mógł mój przeciwnik wiedzieć, że ten wypadek był prawdziwy, przecież ja to powiedziałem tak żartobliwie, ale, ale no faktycznie był, no i, no i zaraz ci to potwierdzę, mordeczko. No, tak więc mordeczko, jak widzisz, miałem jednak ten wypadek samochodowy, że chociaż te trzy tygodnie, coś tam sobie przypomniałem mniej więcej, wiem jak te ciosy proste wykonywać, jakieś tam kilka komciej się nauczyłem, yy, szybko łapię ogólnie takie rzeczy, więc, więc no, najważniejsze, żeby było dobre widowisko, chyba nie powinieneś się obawiać, skoro ty tak dużo trenowałeś. Okej, mordeczki, nie ma co się przejmować tym, co tam się dzieje w jakiejś tam pseudodramie. Żadnej dramy tak naprawdę nie ma. Cały czas idziemy z uśmiechem na twarzy, idziemy do przodu i, i obojętnie jaki nie będzie werdykt, mordeczki, mój uśmiech z twarzy nie zniknie, naprawdę. Obojętnie co by się nie działo w jakiejkolwiek dramie, ja i tak będę szedł do przodu. Czy małymi krokami, czy jakimiś wielkimi. Ważne, żeby iść do przodu. Dzisiaj porobię wam jakieś może jeszcze pytanka, może wieczorkiem zrobimy live'a, live'a z Adamem, zobaczymy. Ale o tej tam pseudodramie nie ma już co mówić. Miłego dzionka wam życzę.
Dobra, dobra, tak jak mówiłem na konferencji, robię dobre rady, no to zajmuję się tym, czym się zajmować powinienem. Mogło być gorzej. No, mogło być gorzej na tej konferencji, tak, ale było dobrze i nie ma co się przejmować, a w tym momencie, tak jak też mówiłem, zaczynam grać w szachy. No, właśnie. No, no właśnie, zaczynam grać w szachy, a później idę jeszcze popływać do tej swojej rzeki, w której razem pływamy z hejterem, coś tam takiego też później było. No, coś takiego było. I, i w sumie tyle chciałem wam powiedzieć. Pamiętajcie, że zawsze może być gorzej, ale cieszcie się tym, co macie, bądźcie wdzięczni Bogu.
Nie. Podoba ci się? Co? Wszedłeś do kolan, do wody i się cieszysz? Jesteś z siebie dumny? Ale ty masz bujną wyobraźnię. Słuchajcie, tutaj przychodzimy dzisiaj, a tutaj taki prezencik. Tutaj powiem wam, yy, bardzo kreatywni ludzie mieszkają. Są, przebywają, sprzątają. <laughs> Tutaj w ogóle pochwalę się wam, co znalazłam na plaży. Takie śliczne muszelki. Z tej jest, jestem chyba najbardziej dumna, najbardziej mi się podoba. Tutaj w ogóle ja się zastanawiam, czy może w tej tutaj jest jakaś mm, kuleczka w środku, czy to się w ogóle da otworzyć. A boję się rozwalić, że tam nic nie będzie, ale może, może coś tam się znajdzie. I jeszcze taka maluteńka.